Gdzie cię znaleźli? Wyglądasz, jakbyś przed dotarciem tu stoczył bój z całą armią albów. Masz, zjedz to. Dobrze ci zrobi. Tylko nikomu nic nie mów, słyszysz?
Przez żołądek do wojska. Może powinniśmy częściej wykorzystywać tę strategię w Goliet.
Dziękuję za posiłek. Doceniam to.
A ja twoje maniery. Mam nadzieję, że z nami zostaniesz. Musisz się jednak przystosować do tutejszych warunków. Jeden posiłek dziennie w jadłodajni. W smaku nie jest najlepsze, ale utrzyma cię przy życiu. Dzienne racje żywieniowe trafiają za darmo do kleryków. Cała reszta musi za nie płacić.
Jak długo zarządzasz jadłodajnią?
Przydzielono mnie tu, gdy ostatni kucharz wysłał tuzin ludzi do szpitala. To nie była praca moich marzeń, ale awansowałam, mam ciepłą posadkę i nie grozi mi atak raptorów.
Karmisz wszystkich mieszkańców w horcie?
Tak, z pomocą innych i naszych wynalazków. Wybór był prosty. Dołączyć do frakcji i przeżyć, więc chwała Kalanowi! Pewnie, zdarzają się problemy. Niektórzy członkowie zakonu są do przesady surowi, jedzenie tu jest gówniane, ale przynajmniej nie jesteśmy żądnymi krwi banitami.
Ech, dlaczego jedzenie jest takie koszmarne?
Ignadońska kamienista gleba nie nadaje się pod uprawy. Musimy więc używać zmodyfikowanych substytutów. Zbilansowane wartości odżywcze zbawienne dla metabolizmu. Ta. Niestety zapomnieli o smaku.
Mogę dać ci trochę jedzenia z moich zapasów.
Przyjmę każdą pomoc, ale masz rację. Uzupełnienie naszych zapasów to dobry pomysł. Znam kilku bezfrakcyjnych ludzi spoza murów. Mogliby z nami handlować. Tak, to pomogłoby obu stronom.
Dlaczego nie zaczęliście jeszcze handlować?
Potrzeba to załatwić dyplomatycznie, by nie była to jednorazowa okazja, a długotrwała współpraca. To oznacza, że potrzeba nam pośrednika, który zrozumie zarówno tamtych ludzi, jak i nas. Myślisz, że się do tego nadasz?
Gdzie znajdują się ludzie, z którymi chcesz dobić targu?
Rozbili prowizoryczny obóz na południowy zachód od Hortu. Odszukaj nasz posterunek w tamtej okolicy i udaj się na północ, tam ich znajdziesz. Sprawdź, czego im brakuje i czy możemy liczyć na dłuższą współpracę, dobrze? To mogłoby naprawdę wiele zmienić.
Masz dla mnie jakieś jedzenie?
Rozumiem, że jesteś głodny, ale musisz poczekać dwadzieścia cztery godziny na następną porcję.
Mogę wynegocjować dla was zapasy.
To wymaga dyplomacji. Nie życzę sobie wymachiwania bronią ani krwawej łaźni. Ale jeśli naprawdę chcesz to zmienić i pomóc nam nawiązać współpracę, jestem gotowa ci zaufać. To myśliwi. Mają w zwyczaju tworzyć pakunki ze świeżym mięsem. Mógłbyś zdobyć dla mnie dwadzieścia takich paczuszek? Wszystko, co uda nam się zdobyć, by uzupełnić zapasy wojsk, będzie bardzo pomocne. Porozmawiaj z nimi i dowiedz się, czy możemy dojść do porozumienia.
Co masz dobrego?
Oczywiście.